To co, to w tą stronę będzie dwadzieścia, tak?
No tak jak sobie zażyczyłem.
<laughs> Jak ja sobie zażyczyłam. Dziękuję Ci bardzo. W tamtą trzydzieści, tak?
Tak.
To on tutaj będzie szedł, tam zajdzie za buraczki kawałek.
Pewnie tak, jak mówię.
No to trzeba mierzyć, ale ja mam kroki takie troszeczkę chyba większe, co?
No to,
No dobra, po to.
no po to. No i tu trzeba w sumie tak go, jak ta fasolka by trzeba było
Aha.
wyrwać te jeszcze.
To trzeba usunąć. No dobra.
Tak gdzieś tu o potąd.
Witam. Potąd.
Tak.
Czyli to muszę usunąć. No to ja tu do fasoli.
Dobra, usuń do fasoli.
Dobra. <laughs> Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj wytyczamy tutaj nowy ogród. Plany nam się trochę zmieniły, bo miał on być tutaj, jak są te buraki i cebula. Ale tak żeśmy przyjechali i stwierdziliśmy, że pójdziemy w tą stronę, tam do łąk, z tego względu, że tutaj jest zdecydowanie lepsze pole, jest lepsza ziemia. Tutaj ono nie boi się ani suszy, tam y, dołkiem jest takie może troszeczkę mokrzejsze, ale tam to już ewentualnie zostanie na kapustę. Tutaj będzie mi fajnie się nadawało na czosnek i na cebulę. Także troszeczkę nam się tutaj te plany skorygowały. Pierwotnie miał on iść od łąki w tamtą stronę, ale teraz jednak pójdzie w tą stronę. No i trzeba usunąć buraczki, te, które były siane na początku sierpnia, żeby tutaj mógł dalej nawozić obornikiem i zaorać to.
Trzeba było usunąć część buraczków, tak jak mówiłam, bo tam zachodzi nam wymierzenie ogrodu i te buraki no, zostałyby zniszczone. I teraz zobaczcie, jak one wyglądają. To są buraczki siane w sierpniu, na początku sierpnia są one już dosyć duże. Tutaj jest jeszcze ciepło, dzisiaj jest naprawdę ciepło. Dostały wilgoci, bo teraz popadało trochę. Mrozów u mnie jeszcze nie głoszą, także one jeszcze będą przynajmniej dwa tygodnie rosły i będą w sam raz takie, jak być powinny, nie takie <laughs> wielgachne. No i tutaj teraz idzie na to pole obornik taki przekompostowany, który leżał już u nas ponad rok. To wszystko zostanie zaorane i posypane mączką bazaltową. Tutaj będę sadzić na pewno czosnek i cebulę. Jest to pole, które odpoczywało. Nie sadziliśmy tu ziemniaków, nie sialiśmy tutaj nic, tylko była posiana gorczyca i ta gorczyca była dwukrotnie przyorana, bo ona później się wysypała, ponownie wzeszła, także pole jest wyspoczynkowane, odpoczęte i będzie to tak zwana nowizna. Teraz tutaj pójdzie obornik i mączka bazaltowa, także warzywa tutaj będą cymes, można powiedzieć. I koniec ogrodu będzie tam, jak teraz jedzie. I tak sobie myślę, bo tu akuratnie jest taki dołek i tutaj lubi stać woda często z wiosny, jak jest więcej opadów, więc czosnek z cebulą, tutaj jest taka góreczka z kolei i w lecie może być sucho, ale będziemy tutaj zakładać nawodnienie. Też odcinek będzie, jak my to rozwiążemy, bo tu jest rzeka, gdzie te drzewa są jakieś, wiem ile tu będzie, siedemdziesiąt metrów, mam dosłownie do rzeki, także nawodnienie to tutaj jest tylko, powiedzmy, dobre przemyślenie i już to nawodnienie będzie. I czosnek z cebulą byłyby prawdopodobnie tak, a tu zostanie na kapustę. Kapusta lubi wilgoć, ona jest dopiero w maju, końcem maja wysadzana, także tutaj by mi to się wszystko fajnie zgrało.
Ogród zaczyna już nabierać wyglądu i kształtów. Wielkością będzie on taki sam jak tamten pierwszy, być może nawet troszeczkę większy i znajduje się jakieś pięćdziesiąt metrów od tamtego na tym samym kawałku pola ornego. Tutaj tego ornego jest około dwa hektary, także <laughs> mogę tutaj szaleć. Moja, moje wodze fantazji mogą być puszczane w każdą stronę. No na pewno będzie tutaj się dużo jeszcze działo, dużo zmieniało, bo planów jest naprawdę sporo, ale to wszystko w swoim czasie będę Wam mówić, jak to tutaj te plany będą wdrażane. Na razie jest kwestia drugiego ogrodu i na tym poprzestaniemy. E, o, zwróćcie teraz uwagę na pogodę. Z tej strony jest jeszcze ciemne niebo, z którego przed chwileczką, ciemne chmury właściwie, z których przed chwilką padał rzęsisty deszcz, a tutaj już piękne, błękitne niebo, temperatura się podnosi, chociaż wiatr wieje i napędza takie uczucie delikatnego chłodu, no to jednak na temperaturę jeszcze narzekać nie możemy, bo jest ona dosyć wysoko na plusie jak na tą porę roku. No co przedłuża nam tutaj sezon wegetacyjny i możliwość wykonywania prac na ogrodach, na polach. I tak jak było widać, zastosowane było tu właściwie posiane to pole. Trzeba zacząć od tego, że tak jak mówiłam, jest wyspoczynkowane. Tutaj jest klasa piąta, szósta, także bardzo słaba gleba, ale mimo to ona rodzi nam wspaniale, bo jest utrzymana w dobrej kulturze. My tutaj też to często mówię, że spoczynkujemy pola, czyli rok bądź dwa w ogóle nie obsadzamy roślinami, które dają plon, tylko obsiewamy poplonami, żeby je wzbogacić, żeby one dobrze rodziły, podnieść ich te, te powiedzmy ich możliwości wydawania plonu. I teraz po orce ponownie talerzówka.
Poszło tutaj bardzo dużo masy zielonej i orka nie dała rady tego wszystkiego dokładnie nakryć. Gdzieniegdzie zostały takie bołdy. No i teraz jak tutaj tą talerzówką jeszcze raz przejedzie, to to ładnie wszystko e, zmieli, zmieli, zrówna. Później przed sadzeniem wyrówna się to pazurkami, kultywatorkiem i do wiosny to wszystko bardzo ładnie się e, rozłoży i będzie git. Jak ja w to teraz posadzę tutaj czosnek i cebula, to one będą tak dokarmione, <laughs> jak powiem szczerze, mało które warzywa. No i tak jak y, już mówiłam, dwa razy tutaj został posiany poplon, na to był dany obornik, przetalerzowany, później zostało to zaorane, rozsypana mączka bazaltowa i teraz jeszcze raz tutaj talerzówką to wszystko przemiesza i tak właśnie przygotowane pole, przygotowana ziemia będzie czekała tutaj na zasadzenie. Jest ona dopieszczona, wychuchana, dostała to, co potrzeba i jest gotowa, aby tutaj przyjąć wszelkiego rodzaju nasiona i rodzić, rodzić bardzo ładnie, bo ten kawałek jest dosyć mokry. Zresztą widać tutaj po polu, tam gdzie teraz przejechała talerzówka, jest pole znacznie ciemniejsze. To jest właśnie ten kawałeczek bardziej mokry, a tutaj przejechała talerzówka i jest taki inny odcień. Także widać już, gdzie tej wilgoci jest zdecydowanie więcej. I teraz jeszcze deszcze przyjdą, popadają, ta ziemia się napije i będzie tutaj idealnie już przygotowana pod zasadzanie, zasadzenie cebuli i czosnku. A to by było tyle na dzisiaj z takiego odcinka, jak przygotowujemy ogród, jak u nas wygląda w ogóle praca w polu, praca na ziemi, tradycyjne metody, tak u nas zawsze się to robiło. No teraz, teraz są lata suche i podejrzewam, że będą głosy, że to jest złe, że to jest niedobre. Nie, na jesieni takie przygotowanie jest dobre, bo jeszcze ta ziemia będzie łapała wilgoć. Teraz ta wilgotna ziemia z góry została orką przerzucona na spód, czyli w spodzie będzie wilgoć, ta, która została suchsza, wyrzucona na wierzch, będzie też tą wilgoć łapała i na większej głębokości ona będzie zachowana, co na czym mi tutaj zresztą też i zależy.
No i to by było tyle na dzisiaj. Życzę Wam tradycyjnie już dużo uśmiechu, zdrowia, zadowolenia i wszystkiego, co tylko najlepsze. Ślicznie to wygląda, podoba mi się, powiem Wam. <laughs> Już się cieszę z tego drugiego ogrodu. Trzymajcie się, kochani, do następnego.